Siema! Dzisiaj będziemy jeździć samochodami, więc jeżeli chcecie wie- widzieć więcej takich filmików ze samochodami, na przykład o takimi, to zostawcie łajcie, łapeczkę w górę i subskrypcję. A my zobaczmy pierwszy samochód taki, no ładny, mi się bardzo podoba. Musimy wejść jakoś do środka do niego, to nie będzie ciężko bardzo.
Seven hours later.
Jedziemy. Więc tak, będziemy dzisiaj, no po prostu jeździli, będziemy robić wyścigi i który samochód będzie najszybciej pojedzie, yy, będzie dwadzieścia pięć tych samochodów, ten wygrywa. No i zobaczmy po prostu, jaki będzie najszybszy. To jest na początku taki samochód testowy, to jest autobus jakiś, więc trzy, dwa, jeden, jedziemy. Dobra, no całkiem szybko jak na razie. Ja będę jak na razie wolno jeździć, żeby wam pokazać, jak tu jechać. Ja tu driftów nie będę je- robił. Jak tym, jak tym się ciężko zatrzymuje. To jedziemy. Jedziemy, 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 jedziemy. Też jak się rozwalę, bo tu się da rozwalić, to jak się rozwalę, to, nie, to po prostu będę biegł. Więc zobaczmy. Nawet szybki ten samochód jest. To jest autobus. No i tutaj skręcam, o takie kółeczko właśnie robię. No i trzy, dwa, jeden. Więc dobra, udało mi się, przeszłem. Zobaczmy teraz, weźmy jakiś pierwszy samochód, Aston Martin Valkyrie. Zobaczmy, jak on będzie jeździł, ale poczekajcie. Jeżeli wam się spodobał ten filmik, to proszę, dajcie suba i lajka, to powiadomicie mnie, że chcecie więcej takich filmików. Więc zobaczmy tego Astona Martina. Jeszcze Valkyrie, to się tak jakoś nazywa. No, ładny, fajny, mi się bardzo podoba. Zobaczmy, jak bagażnik u niego. Czy to on w ogóle ma bagażnik? Nie, on chyba nie ma bagażniku. A więc zamknijmy i pójdźmy, jedziemy tym. O, to jest niski samochód bardzo. Więc jedziemy. Jestem. Fajnie, tak. Dobra, jedziemy. To będzie raczej najszybszy. Dlaczego to tak wygląda? O, dobra. Próbuję przyspieszyć. A jedziemy, jedziemy. Jezu, da, myślałam, nie wiedziałam, jak w ogóle się tym jedzie szybko. Da, więc jedziemy szybko, szybko. Dobra. Dobra, dobra. Szybko, szybko. Dlaczego ja driftów nie robię? Da, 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 już prawie. No jedź szybko, kurde, zawadziłem i będzie... Da, skończyłem. Da, udało się, jak na razie to jest najszybszy samochód, bo to dopiero pierwszy. Nawet szybki był. Więc weźmy kolejny samochód. Acura M D X.
Zobaczmy, jak on będzie jechał. Postawmy go. O kurde. On będzie mocny. No, fajny taki, pod... taki samochód po prostu. Więc otwórzmy go. Czekaj, bagażnik ma. Aha. Dobra, fajne. Zamknijmy to, jedziemy. W ogóle ma też przyciemniane yy, szyby. Więc wejdźmy do środka, zamknijmy drzwi i jedziemy. Co jest? Dlaczego to takie wolne? Aż mnie wywaliło z tego samochodu. Da. Dobra. Pierwszy drift. Dobra, nawet ładnie drift poszedł. Też kolejny. No nie! Wjechałem trochę w restaurację, ale na szczęście się nie rozwaliłem, bo bym musiał biegnąć. Ja to się nie zatrzymuję, bo ja chcę, żeby najszybciej jak to pojechać, jak najszybciej. O kurde. Szybko, szybko. Da, rozwalił się. Szybko. Biegnij szybko, szybko, szybko. Jest, dobra. No nie jest to szybciej niż tamto. Ale no, też szybkie było. Tylko się rozwaliłem, więc weźmy kolejny samochód. Czyli Shelfoder sto pięćdziesiąt. Zobaczmy. Jak on będzie jeździł, czy on będzie dobry. Postawmy go. O kurde, to on, ten jest bardzo ładny. Otwórzmy drzwiczki, fajnie, tu też można otworzyć. Dobra, zamknijmy te drzwi. Wejdźmy tutaj, zamknijmy. Dobra, trzy, dwa, jeden. Dobra, dobra. Skręt. Kurde, zbyt mocny skręt. O kurde. No jakoś skręciłem, o nie! Rozwalam restaurację. Dobra. O kur-, kurde, nie, rozwaliłem. No jedziemy szybko, szybko, szybko. Szybko, uda mi się, uda mi się. Jestem najszybszy. Dobra, o nie! O nie, no nie, no nie. Dobra, jest, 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 jest. Dobra, udało mi się, ale piszcie w komentarzach, czy wam się podoba ten mod, to może będę jeździć, wiecie czym? Zygzakiem McQueenem. No, ten będzie bardzo szybki, tak myślę. Więc odstawmy, czekajcie. O, tutaj, tutaj, tam. No i Aston Martin Valkyrie. Zobaczmy, jak on będzie szybki. Więc zobaczmy. Muszę go wziąć. Weźmy. Kurde, trochę weszłem w niego. Da, otwórzmy te drzwi. Otwórz się. Da, otworzyłem. Wchodzimy, zamknij drzwi. Uuu. Tutaj czyściutko w ogóle jest fajnie. Podoba mi się. Więc jedziemy. trzy, dwa, jeden.
Dlaczego to takie wolne?
Seven hours later.
Dobra, o kurde, skręcamy. No nie, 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 nie! No nie, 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 nie! Rozwaliłem samochód. Dobra, ten samochód już bardzo długo tam stał, ale... No nie, no skręcam! Da, jedziemy na... najszybciej jak mogę. Jezu, jak to skręca! Nie, nie, w kościół! Da, jedziemy szybko. Kurde! Tu jakiś Starbucks? Może bym zaszedł, ale nie. Niestety nie mogę, bo to muszę jak najszybciej pójść. O, tam flaga Polski jest. To szybko, szybko, szybko. Szybko, o kurde, tu się rozwalałem dużo razy. Da, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Znaczy idziemy. Dobra, jest! Udało się. No, niestety, jakbym się nie rozwalił, to raczej bym o wiele szybciej pojechał. No ale no co, no niechcący, no. Da. Weźmy te rzeczy tutaj. I weźmy kolejny samochód. Mam nadzieję, że on będzie też dobry. Więc no, postawmy. Co to będzie za samochód? Uuu. Podobny jak tamten. No, zamknijmy. Taki sam ma wydech. Dobra, taki sam dźwięk wydechu. A, szybko. O nie, nie, gaz kliknąłem, no nie. O kurde, niechcący. Będę miał przewalone szybko. Szybko. O, siedem eleven. Da, szybko, szybko, szybko. Szybko. No szybko idziemy. Kurde. Kurde, kurde. O, Starbucks. Dobra. Dobra, dobra, ostatnia prosta. Dobra, już jestem blisko. Kurde, no znowu się rozwaliłem. Niestety, co tu pisze? Da, wejdźmy na T T. Da, weźmy kolejny samochód, zobaczmy jaki to będzie. O kurde, to będzie jakiś różowy samochód. Zobaczmy jak on będzie jeździł. Więc weźmy go. Mam. Połóżmy go. Uuu. Bardzo ładny tutaj, jak ma bagażnik. No, a mogę do niego wejść normalnie, da. <clears throat> Więc wejdźmy do tego samochodu. Zobaczmy, jak on będzie jeździł. Zamknijmy. I trzy, dwa, jeden. Szybko.
No, to jest szybszy samochód. Dobra, teraz ładnie skręcam. Jest, da, udało mi się. Proste było. Da, udało mi się. Bardzo szybko poleciałem. Weźmy kolejny samochód. Zobaczmy, jak on będzie jeździł. Nie, no to będzie jakiś słaby bardzo. Tutaj z tyłu mogę sobie usiąść, ale dobra, pójdźmy do przodu. <clears throat> Dobra, Starbucks, zaraz będę. Trzy, dwa i jeden. Udało mi się. Udało mi się, więc kolejny samochód. Nawet szybko mi się udało tym samochodem dojechać. Kurde, to będzie mocny ten samochód. Dobra, ma tutaj bak. Dobra, jedziemy? Jedziemy. O kurde, on jaki szybki jest. No nie, dlaczego ja się zatrzymuję? Nie wiem, jak to nie jest takie szybkie, jak myślałem. Dobra, wreszcie tym dojechałem, jak to długo się jechało tym. Dobra, to był wolny ten samochód bardzo, ale weźmy kolejny samochód. Mam nadzieję, że on będzie dobry. Postawmy go. O kurde. Da. O nie, no nie otworzyłem te drzwi. No, zamknijmy tam te drzwi. I co, no i jedziemy. O, to jest wolny samochód. O Jezu, no znowu kolejny wolny samochód. siedem eleven. Dobra. Kurde, bym pojechał do siedem eleven, ale muszę pojechać tym samochodem. Idziemy, może jakieś skróty to wymyślę. Się bardziej rozwalę chyba tym samochodem. <clears throat> I ostatnia prosta, uda się. trzy, dwa, jeden. Udało mi się kolejny samochód. Zobaczmy, jaki to będzie. Floxen jakiś... Co to jest? No, to będzie słabe bardzo, tak myślę. Więc postawmy ten samochód. No, nawet chyba się nam nim nie da jeździć. Nie no, zero na dziesięć. Więc dobra, kolejny samochód. Zobaczmy, co to będzie za samochód. To będzie Ferrari. Uuu, Ferrari. Więc zobaczmy, jak on będzie jeździł. Postawmy go u... To jest bardzo ładne Ferrari. Zamknijmy i... trzy, dwa, jeden. O kurde, on jest za szybki na mnie. Dobra, ładny skręt. Dobra, dobra. Jest! Więc dobra, kolejny samochód udało mi się, więc zobaczmy. To będzie jakiś Cadillac, jakiś tam śmieszny. Uuu. Po co otworzyłem te drzwi? Czekajcie, bo ja muszę to zamknąć. Dobra, z otwartymi drzwiami będę jechał. Albo dobra, już zamk- zamknę. Zamknijmy. Trzy, dwa, jeden. Nie, no to jest wolne. Jeszcze tak skręca śmiesznie. O Jezu, ile ja tu rzeczy tym samochodem rozwaliłem. Dobra. Pier- już ostatnie. Dobrze jest! Dobra, udało mi się. Kolejny samochód to będzie Honda. Wreszcie jakaś inna marka. Więc weźmy Hondę. Postawmy ją. Okej. Całkiem śmieszna ta Honda. Dobra, idziemy. Otwieramy drzwi. O kurde, ta Honda tutaj. A jedziemy!
Nie no, ten samochód to jest chyba najwolniejszy. No jedź szybciej. O nie! Dobra, wreszcie, już się trochę rozpędzam. Jeszcze jaki on jest słaby ten samochód. Dobra, dobra. Jest, wreszcie! Da, kolejny samochód. Udało mi się na szczęście. Honda Civic E K dziewięć. No to będzie chyba szybki samochód, tak myślę. No, <clears throat> ciekawe. Nie, to jednak taki żółty, śmieszny. Taki Pikachu nazwę. O. Więc wejdźmy. No tutaj ma ten. Trzy, dwa, jeden. O kurde! No nie! Rozwaliło się! Słaby był ten Pikachu. Jest, wreszcie! Dobra, już myślałam, że nigdy tego nie przejdę. Więc weźmy kolejny samochód. Da, weźmy ten samochód, zobaczmy, jak on będzie jeździł. <clears throat> No, ładny. Śmiesznie, to jest Honda, tak? To jest Honda. Otwórzmy i jeździmy, zamknijmy drzwi. Jedziemy. Dobra, całkiem szybko.
Nie wiem, jaki to już jest samochód, ale już wiem, że dwadzieścia pięć mamy tych samochodów do sprawdzenia. Więc całkiem dużo. Dobra, już teraz raczej, no nawet szybko poszło. No dobra, udało mi się. Weźmy kolejny samochód. To będzie jaki samochód? Jakiś malutki. Jaki śmieszny. Fajny ten samochód. Więc idziemy. Dobra. O kurde, skróty wybrałem. Okej, całkiem szybko. Ty, szybko lecę. Okej, okej. Szybciutko. Skręt, skręt. Uuu. O nie. I dobra, już. Ja wziąłem kolejny samochód, to będzie. Mm, zobaczmy. Wow, jaki śmieszny, taki mały. Tutaj można. Nie, o, da, jednak można. Więc zamknijmy. Da, jedziemy, pewnie to będzie, no tak, no tak. Się otwiera. Zamknij to tam. Dobra, zamknąłem. No i jedziemy. trzy, dwa, jeden. Uuu, szybki. Ładny skręt tym się robi. Nie wiem dlaczego, kurde, ta trzecia osoba jakoś śmiesznie... Kurde, tak, ten ekran jakoś śmiesznie się odbija. Ale to nieważne. Raczej będzie dużo. I o, no i dobrze. No. O kurde! O kurde! Dobra, to będzie mocny samochód. Podobno. O kurde, to jest bardzo mocny samochód. Mi się podoba. Weźmy, zobaczmy, jak on to w środku. O kurde, jaki on jest wielki. Fajnie. Więc jedziemy. Tylko coś ta, ten silnik trochę słabo działa pewnie. Oj, oj, oj. No jedzie. Myślałem, że nie, nie dojedziemy. No nie! No nie, chyba nie dojedziemy. No grawitację chyba zmienił. Dobra, to jest dziwny samochód, jednak niedobry. O kurde, on jedzie tak wolno.
Dobra, fajnie tutaj. Wszystko. No, gdzie tu jest meta? Nie widzę tu nigdzie mety. A, tu jest meta, da. O nie! O nie! Kolejny raz wpadłem, no ja nie wiem, no co jest ze mną nie tak. Da, odłóżmy tutaj te rzeczy. C W jakieś, co to jest? Pierwszy raz widzę właśnie takie samochody śmieszne. I wow, fajne nawet. Co to jest? To jest Nissan? Nie, nie wiem. Wejdźmy tam do środka. Zamknijmy tutaj, o. Dobra, wszystko jest ten. Lusterka, wszystko. Więc jedziemy. Nie jest szybki ten samochód, ale uuu, skręca ładnie. No kurde, wpadłem w restaurację, no. Niechcący. Nie wiem, jak ja się nie rozbiłem. To jest chyba bardzo szyb-, bardzo dobry ten samochód jest, bo on się nie rozwalił kompletnie. Tam ryska tylko jest, ale... Dobra. I jedziemy! Znowu! O kurde! Chciałam wyskoczyć, ale jednak nie udało się. Rozwaliłem drzewo. No idziemy. Kolejny samochód. No dobra, kolejny samochód to będzie... Czekaj, tutaj byłem, byłem. No to teraz Nissan. Tak, no teraz Nissan będzie. Dobra. Uuu, to jest ładne, ma taką antenkę. Tużmy tutaj. Czekajcie, tylko wrzucę. No, o, to jest ładne. Dobra, więc wejdźmy do środka. Już, dobra, jestem. No i jedziemy. O! To już szybki samochód. Więc może będzie najszybszy wynik. No i udało się. Przeżyłem, więc weźmy kolejny samochód. Jaki to będzie? Dobra, taki. Więc no dobra, postawmy go, zobaczmy już jak on... O kurde. Dubaj... Co tu pisze? Dubaj Airport? Airport? Ale dlaczego? Mogę tu wejść? Czekajcie, chcę tu wejść. <laughs> Weszłem tutaj, widzicie to? Dobra, no to nie, nie bawię się, tylko trzeba sprawdzić, jak on jeździ. Jestem, o kurde, on ma tu śmieszne funkcje, widzę. Więc jedziemy.
Nawet szybko jedziemy. Ładnie on skręca, bardzo taki fajny drift się robi. O! Nie, to nie było ładne, to akurat nie było ładne. Ale... No, właśnie mówię, to jest bardzo ładnie drifty robi. Kolejny samochód, bierzmy. Dobra, i to będzie teraz Kawasaki. Kawasaki, tak szczerze. Mam nadzieję, że on najlepiej będzie jeździł. Więc bierzemy go. O kurde, on śmieszny jest. Czekaj, do przodu. No. Teraz on śmiesznie się tak można rozglądać. Dobra, więc lecimy. Dlaczego on jest taki wolny, ten Kawasaki? W ogóle przed chwilą się rozwaliłem, ale jakoś na szczęście przeżyłem. Nie wiem, jak ja to przeżyłem. Tak poleciałem w górę. Kurde, to będzie słabiutko. Tung, śmieszny sklep. Dobra, pójdźmy tutaj. O nie, o nie! Dobra, dobiegnę raczej. Znaczy... Kurde, no słabo, że się rozwaliłem. Ten Kawasaki nie był aż taki wolny. Bo potem przyspieszył, właśnie ja się zdziwiłem, jak on przyspieszył. Więc chodźmy. Dobra, i koniec. A to było proste. No, tylko że się rozwaliłem, więc weźmy te dwie, tutaj boom. Okej. No i weźmy ten samochodzik. Co, co to jest? No ja nie wiem, to będzie słabe, no nawet to nie ma bagażnika. Jak to teraz otworzyć? Co? Jeszcze tyłem się otwierają te drzwi. Dobra, będę chyba tym jechał jakieś dziesięć godzin. Nie jest to wolne, ale też nie jest to szybkie. W sumie dobrze się tym jeździ, tylko on skręca tak. Bardzo mocno skręca. Więc jakbym musiał tak skręcić mocno, no to, to na pewno by siadło. O nie! O nie, o nie, o nie! Kurde, kurde, nie patrzyłem się przez chwilę. Daję. Jedź, jedź, szybko, że jedź. Trzy. Dobra, dobra, dobra. Jezu, jak ja tym skręcać? Tutaj są nad moją głową rankingi, który był najlepszy, najszybszy. Więc jak wam się spodobał filmik i chcecie więcej takich filmików, zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. No, pa.